Ostatnie namaszczenie. Czy trzeba się go bać? Nie, absolutnie nie. Ponieważ jest to sakrament, czyli spotkanie z Chrystusem, sakrament przeznaczony dla tych, którzy cierpią na ciele i duchu. Niestety wciąż pokutuje dawna nazwa, czyli ostatnie namaszczenie, mimo że od wielu, wielu lat ten sakrament nazywa się sakramentem namaszczenia chorych. Namaszczenia chorych nie należy odkładać aż do śmierci, dlatego że jest ono przeznaczone dla osób chorych, starszych, a także mogą przyjąć je ci, którzy wybierają się na poważną operację. Jeśli chory, który przyjął namaszczenie chorych, odzyska zdrowie, to w przypadku nowej, poważnej choroby może kolejny raz przyjąć ten sakrament. W ciągu tej samej choroby można jeszcze raz przyjąć ten sakrament, jeśli choroba się pogłębia. Sakrament ten przyjmuje się tak jak Komunię Świętą, czyli w stanie łaski uświęcającej, chyba że ktoś już z powodu choroby nie może się wyspowiadać, wtedy sakrament ten odpuszcza także grzechy. Namaszczenie umacnia pokój, odwagę, wiarę i ufność w Boga, a także uzdalnia do walki z pokusami, szczególnie z beznadzieją i trwogą przed śmiercią. Jeśli Bóg uzna to za dobre dla chorego, namaszczenie może przynieść także uzdrowienie ciała. A jak przyjmować sakrament chorych? O tym już za tydzień.